Dzień dobry, witam w odcinku kończącym wakacje. Mamy dzisiaj 28 sierpnia. Nie wiadomo, kiedy zleciały całe wakacje. Pooglądajmy ostatnie wakacyjne składy. Niech będzie TLK Żeglarz na Hel. Na czele składu lokomotywa Griffin oczywiście, EU 160 050, a w tylnej części składu grupa wagonów, która jedzie tylko do stacji Gdynia Główna. Skład został odprawiony i udaje się w kierunku stacji Warszawa Centralna. Mamy dzisiaj bardzo ciepły dzień, około 30 stopni. A dziś za około godzinę będzie ostatni kurs pociągu do Rijeki, czyli Adriatic Express. Ze stacji Wrocław Główny do Warszawy Wschodniej punktualnie jedzie Konopnicka. Mamy wjazd także Dziobaczyska do stacji Kraków Główny. A ja przenoszę się na peron 7, żeby nagrać pociąg do Berlina. Proszę, i taka niespodzianka. Przejazd pociągu służbowego pod semafor i lokomotywa Traxx popychająca skład.
To był krótki postój, a przed nami EU47008. Na tor trzeci przy peronie siódmym wjeżdża lokomotywa Husarz, która dzisiaj prowadzi skład do stacji Berlin Hauptbahnhof. Planowy odjazd o godzinie 13:05.
Pociąg.
EU44003. Rusza także skład lotniskowy do stacji Warszawa Lotnisko Chopina, Koleje Mazowieckie. Skład spółki Polregio ED72 z Warszawy Centralnej do Łodzi Fabrycznej. Pociąg Lubomirski do Zakopanego jest opóźniony ponad 65 minut z powodu awarii taboru. Takie info dostałem przed chwilą. To jedyny opóźniony skład w tym momencie. Punktualnie wjeżdża pociąg Zamojski z Kołobrzegu oraz Gorzowa Wielkopolskiego i mamy Gryfina 062. Jako pierwszy rusza skład do Siedlec ER75013. Odprawiany jest Zamojski. Druga jednostka ER75010. Oba składy mają odjazd o 13:26.
A mnie znowu czeka podróż na peron siódmy. Pociągi Mewa, Silesia. Za chwilkę wjedzie pociąg do stacji Szczecin Główny, czyli Intercity Mewa. Skład wjeżdża na tor trzeci przy peronie siódmym. Następny w kolejce jest pociąg Silesia na pełnej trasie z Warszawy Wschodniej do Pragi. I taka krótka historyjka z happy endem. Znalazłem bilet na peronie, ważny na teraz, no i spróbowałem szczęścia, podszedłem do ławeczki i okazało się, że jedna z pań właśnie zgubiła ten bilet. Także fajnie wyszło. Ale nie ma czasu, bo już jedzie Vectron Ludek, który poprowadzi skład Silesii. Prowadzi w zasadzie. Około 2 minuty postoju ma Silesia, bo sprawnie przyjechał Vectron. Zainteresowanie dosyć spore przejazdem tym składem. Planowy odjazd 13:40, a ja idę na moją z góry upatrzoną pozycję. Silesia jest odprawiana, a ja sobie mogę tylko wyobrazić, ile stresu oszczędziłem tej starszej pani, odnajdując jej bilet oraz ją. Ludek rusza. A za chwilę kolejne atrakcje. Pociąg Sobieski, wagonowy, skład zastępczy Sienkiewicz. Punktualnie jedzie wagonowy skład zastępczy z pociągiem Sienkiewicz z Krakowa do Olsztyna. W zestawieniu składu miał być brak wagonu gastronomicznego, no i nie ma go. EU 160 007 się trafił i wagon połówkowy.
Skład rusza punktualnie, a za chwilę powinien wjechać Sobieski, ale jest opóźniony około 10 minut. Po cichu liczyłem na jakąś dziewiątkę z tym składem, ale mamy EU 160 007. A skład piętrowy służbowy, który nagrałem przed chwilą, pojedzie jako pociąg osobowy do Siedlec. Nastąpiła zmiana toru i peronu dla pociągu Sobieski i teraz skład wjeżdża na tor szósty przy peronie piątym. Mamy Biankę, Okleina Adriatic Express. Niewielkie opóźnienie. Bianka rusza. A jutro chyba ostatni kurs będzie składu z Rijeki. Bo ten dzisiejszy do Rijeki jeszcze będzie wracać. Skromny skład, ale w jakiś tam sposób zostało to połączenie stworzone i przetestowane. Z daleka, ale mamy EW60. A nieco bliżej nas skład do Kołobrzegu Express Intercity Premium z godziny 14:08.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I na tym peronie pozostanę, aby nagrać skład do Rijeki. ED 250 013. Na tor trzeci przy peronie siódmym mamy Vectrona w okleinie Baltic Express z pociągiem Sobieski. Vectron Jacek na czele składu grupa wagonów do Rijeki, która jedzie jako Euronight Adriatic Express. Trzy wagony, a reszta składu jedzie do stacji Wien Westbahnhof.
Do odjazdu pozostała niecała minuta. Vectron Cargo Unit. Skład rusza punktualnie.
Warszawa Wschodnia will arrive will delay of about 5 minutes. Delay in journey. Please listen to the next announcement. We apologize for the delay.
Wagon restauracyjny. Bardzo wielu klientów. I wagon 348 na końcu składu. Mickiewicz z Białegostoku do Wrocławia Głównego. Skład zespolony. ED 161 015. Na tor piąty wjeżdża Impuls Polregio. Pociąg Lutynia z Warszawy Wschodniej do stacji Poznań Główny. A za chwilę powinna wjechać Silesia.
Pociąg Intercity Mega Szczecin Główny do stacji Warszawa Wschodnia planuje się o godzinie 14:24.
Pociąg Silesia, Vectron Mojmir. Jeden wagon ekstra, niedostępny dla podróżnych.
Około 5 minut. Red Line.
A to Silesia, która jedzie na całej długości z Pragi. Pociąg Intercity Silesia z Pragi do Warszawy Wschodniej stoi na torze drugim przy peronie szóstym i za chwilkę opuści stację Warszawa Zachodnia. Wjeżdża skład Polregio do stacji Warszawa Główna. Rusza pociąg TLK Lubomirski ze Szczecina do Zakopanego. Opóźniony ponad 70 minut. Bardzo długa trasa pociągu i długi skład.
Wjeżdża pociąg Zamojski do Kołobrzegu oraz Gorzowa Wielkopolskiego. Wjeżdża pociąg Fredro ze stacji Wrocław Główny. A w dalszą drogę odprawiany jest pociąg Zamojski. Mamy godzinę 14:35. Zamojski rusza. Wy tego nie widzicie, ale za Zamojskim jedzie skład piętrowy Kolei Mazowieckich. EU 47003 być może także poprowadzi skład do Siedlec. Z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Wschodniej jedzie pociąg Jagna. I wjeżdża Lubomirski, ten jest punktualnie. Najnowszych sztuk Griffinów. EU 160 072. Pociąg wyruszył ze stacji Zakopane bodajże o 8:23. Punktualnie jedzie Berlin-Warszawa Express z Berlina i ponownie mamy husarza, tym razem EU 44 001.
Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Modlin.
I powoli dochodzi godzina 15.
Stacja Warszawa Centralna.
Pociąg Lech odprawiony, EU200 004 rusza. Melduje się Ekspres Intercity Premium ze stacji Bielsko-Biała Główna. A ten odcinek dobiega końca. Dziękuję za oglądanie do tego momentu. Życzę udanego roku szkolnego. Cześć!